Zapraszam Państwa do obejrzenia mieszkania inwestycyjnego, tak zwanego pewniaka inwestycyjnego. A dlaczego pewniaka? Dlatego, że jest tutaj lokalizacja topowa. Topowa w Łodzi, ponieważ jest to zaraz obok filmówki. Zawsze studenci potrzebują mieszkań. Bliziutko, dosłownie dwieście metrów do Galerii Łódzkiej. Mamy naprzeciwko Park Źródliska z Muzeum Kinematografii, z kinem. Wszystko do dyspozycji wszystkich mieszkańców Łodzi, a jednocześnie e, bardzo blisko i do kawiarni, i do restauracji. Zaraz po drugiej stronie mamy śniadaniownię, mamy też rower miejski, e, blisko mamy do strefy ekonomicznej z salami e, konferencyjnymi, z eventami e, i siłownia w najbliższej lokalizacji, i Piotrkowska w granicach pięciuset metrów. Także naprawdę lokalizacja jest genialna i znając tą lokalizację, mogę Państwa zapewnić, że tutaj przestojów w wynajęciu te, takich mieszkań nie ma. Natomiast kwestia opłat za to mieszkanie. Za to mieszkanie płacimy co miesiąc do wspólnoty mieszkaniowej, która doskonale prosperuje, która ma, e, inwestuje w nieruchomość. E, nieruchomość będzie w najbliższym czasie dodatkowo rewitalizowana, czyli będzie robiona kostka brukowa w podwórku, będzie dodatkowe oświetlenie dekoracyjne na nieruchomości. Obok deweloper buduje wspaniałą nieruchomość, która będzie też wartością dodaną dla tej nieruchomości, będzie się wpisywała w charakter kamieniczny, natomiast będzie to apartamentowiec. I nie powiedziałam najważniejszej rzeczy. Opłaty za to mieszkanie to sto dziewięćdziesiąt dwa złote miesięcznie, e, więc naprawdę niedużo. Jeżeli ktoś chce kupić albo dla siebie mieszkanie z niskimi opłatami, albo pod wynajem, to naprawdę proponuję, jest to świetny wybór. Zapraszam na zakupy.